Cześć, witajcie, Asasyn08 z tej strony i witam was w kolejnej krótkiej miniserii na moim kanale i dziś zapraszam was na odpakowanie tajemniczych saszetek z Minecrafta. Jakiś czas temu wpadła w moje ręce jedna z takich właśnie kulek i jak się okazało, w środku są oprócz jakichś tam cukiereczków karty z Minecrafta, saszetki z kartami i tak sobie pomyślałem, kurczę, jakiś czas temu były saszetki z GTA 5, to może by teraz nagrać saszetki z Minecrafta. Zapytałem was o to w formie ankiety na fanpage'u, wyniki teraz widzicie na ekranie, także jak widzicie, tak to wszystko się prezentowało, dlatego też mimo wszystko postanowiłem nagrać dla was ten materiał. Planuję zrobić 5 odcinków z tej miniserii, jeżeli oczywiście wam się to wszystko spodoba, jeśli będzie aktywność. Także cóż, zajmijmy się pierwszym odcinkiem i pierwszymi 5 kulkami. Czekajcie, od razu sobie to otworzymy i zobaczymy. Oczywiście otworzyć to jest też, słuchajcie, sztuka. Okej. Dobra. I w środku tak. Są jakieś cukiereczki, które to pękają chyba w buzi, czy coś tam, nie wiem. Coś takiego. I jest również karta. Karty są w takich opakowaniach, ale jak widzicie, te karty są pootwierane i tak dalej, w sensie te saszetki oczywiście. Także średnio to wygląda. Poza tym karty są sztywne i nie wiem, kto wpadł na tak genialny pomysł, żeby schować to po prostu do takich kulek i żeby to się wygięło. Także naprawdę łapka w górę, cudzysłów, łapka w górę dla tego, kto to wymyślił. I cóż, dobra, słuchajcie, odpakujmy sobie 5 takich kulek i zobaczmy, jakie karty znajdziemy w tych właśnie saszetkach. Ok, wszystkie saszetki zostały już wypakowane z tych kulek, również cukiereczki. Aż nie wiem, czy to jeść, czy tego nie jeść. W każdym razie na pewno bardziej prezentuje się to, w sensie lepiej, od tych pałeczek z saszetek z GTA 5. Słuchajcie, to wygląda jakoś tak. Napiszcie w komentarzu, czy wy to kiedykolwiek jedliście i czy nic wam się nie stało. Wyprodukowano to w Pakistanie, jak tutaj przeczytałem. Zobaczcie. Tak to wygląda. Najlepiej spożyć przed... No właśnie, przed... Nie ma nigdzie napisane, bo już wcześniej to sprawdziłem. Także nie wiem kiedy. Odkładam to na bok. Jak widzicie, każda saszetka wygląda inaczej. Chyba. Tak. No może prawie każda. Ale w większości wyglądają one inaczej. No i w środku mają karty. Zerknijmy sobie na te karty. No i ja już wiem, że są o wiele lepsze, jeśli chodzi o wykonanie, od tych kart z GTA 5, ponieważ tutaj są tak zwane VIP karty. Wychodź. No wychodź.
Ok. Są to, słuchajcie, tak zwane te VIP karty, które są takim jakby ala kartami kredytowymi. Tylko dlaczego to jest wszystko powyginane, to ja nie wiem. Naprawdę, jeszcze raz powtarzam, łapka w górę dla tego, kto to wymyślił. Słuchajcie, z tyłu mamy napis Minecraft, mamy Steve'a z tym kilofem, tam mamy jakieś budynki, a tutaj mamy taką właśnie kartę. Nie wiem, kto to jest, gracie w Minecrafta, to napiszcie. Tutaj mamy jakieś tam nadrukowane coś, VIP coś tam, coś tam, numer 6. Tak to wygląda. Taka karta, jak to się wyprostuje, to w sumie będzie bardzo fajna rzecz. No ale w każdym razie średnio to w tym momencie wygląda. Otwórzmy sobie następną. Zobaczmy, co będzie tutaj. Dobra. Kolejna to również z tyłu taki sam wzór, a z przodu mamy kartę numer 11. Również nie wiem, kto to jest. Ogólnie powiem wam, że jeśli chodzi o Minecrafta, ja do tej gry nic nie mam. Moim zdaniem Minecraft jest naprawdę bardzo dobrą grą, ale niestety community tej gry jest troszeczkę, no takie niezbyt fajne i te community troszeczkę zepsuło tą grę, bo jeżeli chodzi o samego Minecrafta, to gra jest naprawdę bardzo dobra i myślę, że większość z was się ze mną zgodzi. Ale cóż, tak jak mówiłem, chodzi o osoby, które grają w tą grę. No ale cóż, tak to już bywa. Trudno się mówi. Otwieramy kolejną saszetkę. Powiem wam, że długo polowałem na saszetki z GTA 5 z właśnie o wyglądzie takiej karty kredytowej, ale nie mogłem nigdzie znaleźć. Minecraft, tym razem karta numer 20. Nie mam pojęcia, czy to są jakieś randomowe skiny, czy co. W każdym razie kolejna karta wygląda tak. Ogólnie o, to jest plastik, także naprawdę bardzo fajnie, ale dość mocny, bo to się nie rozwaliło w tej kulce. Oczywiście nie powiedziałem wam, ile taka kulka kosztuje i tak dalej, ale o tym powiem wam na koniec odcinka. Wyjmujemy kolejną kartę. Ok. I tym razem mamy kartę numer 2 i to jest, słuchajcie, wilk. To akurat wiem. To jest wilk, tylko że chodzi na dwóch łapach. To jakiś wilkołak. Czy te wszystkie numerki są inne? Tak, wszystkie numerki są inne, także bardzo fajnie. Dobra, mamy wilka. I ostatnia saszetka ze Steve'em i wilkiem. Zobaczmy, co będzie miała w środku. Jaką kartę. Ok. I mamy kartę numer 1. Taką już mam właśnie z tej poprzedniej saszetki. I mamy... To jest ten Herobrine, czy jakoś tak? Dobrze mówię? Tak to właśnie wygląda, zobaczcie. Czy to jest uszkodzone, czy tak to powinno być? Tak, to jest chyba trochę przetarte.
Aczkolwiek ja tam się nie znam, zobaczcie zresztą sami. Dobra, także to była piąta i ostatnia karta na dziś. Tak jak obiecałem, teraz powiem Wam, za ile można taką saszetkę kupić, taką kulkę właśnie z saszetką i jak to wygląda i gdzie mniej więcej możecie dostać coś takiego. Słuchajcie, taka kulka kosztuje 2 zł i w środku znajdziecie właśnie taką saszetkę oraz cukiereczki. Same kulki są w takim automacie teraz, jak widzicie na zdjęciu. Po prostu wrzucacie pieniążek, przekręcacie i wylatuje Wam taka właśnie kulka. No i coś takiego na pewno znajdziecie gdzieś nad morzem, gdzieś pewnie w sklepach. Ja kupiłem to osobiście w Mili, także tam właśnie znalazłem takie automaty i tam kupiłem te właśnie kulki. Dajcie koniecznie znać, czy widzieliście już coś takiego u Was w mieście, czy może gdzieś indziej, no i czy macie tego typu karty. No i pamiętajcie, jeżeli Wam się coś takiego spodobało i chcecie więcej, to koniecznie zostawcie lajka, no i jeśli będzie tych lajków naprawdę dość dużo, to podjadę i kupię jeszcze kilka takich kulek. Tymczasem jeszcze raz dzięki za obejrzenie, mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeśli tak, to koniecznie zostawcie lajka, zasubskrybujcie mój kanał, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście, napiszcie komentarz, jak Wam się podobało, napiszcie, czy widzieliście coś takiego już u siebie, czy posiadacie takie karty. No i cóż, to tyle. Do zobaczenia w kolejnym odcinku, być może. Cześć!